Reklamy czy Insta, reklamy wideo czy grafiki? Jakie produkty najszybciej zarabiają? W tym krótkim wideo opowiem Ci o trzech najważniejszych rzeczach, które najbardziej mi pomogły, jeśli chodzi o budowanie i skalowanie biznesu online w 2024. Po pierwsze, reklamy wideo. Jestem osobą dość leniwą, jeśli chodzi o testowanie nowych rzeczy i mimo iż od dawna wiedziałam, że reklamy wideo sprawdzają się po prostu lepiej, a to ze względu, że w dobie TikToka i rolek każdy woli oglądać wideo, to po prostu najzwyczajniej w świecie tego nie robiłam. Wiadomo, więcej pracy, trzeba napisać skrypt, nagrać, złożyć, ale oh my god, słuchajcie, reklamy wideo są bezkonkurencyjne. Wcale nie potrzebujecie mieć jakichś super sprzętów, oświetlenia. Ja po prostu wychodzę na zewnątrz, upewniam się, że widać na przykład kawałek nieba albo drzewa, trawy i nagrywam. Nie wiem dokładnie, czemu takie filmiki najlepiej się klikają, ale tak po prostu jest. Myślę, że chodzi o taką autentyczność w dobie sztuczności. Po prostu takie zwykłe filmiki nagrywane zwykłym telefonem. Absolutnie nie musi być idealnie. Ważne jednak, żeby zadbać o głos i mogę polecić na przykład mój mikrofon DJI, bardzo dobrze się sprawdza. Targetowanie ogólne. Tak, wiem, że algorytm Facebook Ads ciągle się zmienia i niemal każdego roku reklamy robi się trochę inaczej. Natomiast algorytm Facebook Ads już od jakiegoś czasu idzie w kierunku tak zwanego targetowania ogólnego, które działa doskonale, gdy tylko puszczamy kampanię od jakiegoś czasu i Pixel zaczyna zbierać jakieś dane. Co mam na myśli? Jeśli kampanię puszczamy pierwszy raz, to faktycznie warto potestować grupy z zainteresowaniami, danymi demograficznymi, a to dlatego, że Pixel nie ma jeszcze kompletnie żadnych danych i trochę chcemy pomóc temu algorytmowi. Ale gdy tylko Pixel zbierze trochę danych, to od razu testujemy grupy bez targetowania. Tak, możemy testować różne grupy wiekowe, ale najogólniej algorytm Facebook Ads idzie w kierunku sztucznej inteligencji, która sama jest w stanie dojść do tego, które grupy są dla nas najlepsze. Dlatego lepiej tego później nie limitować zainteresowaniami lub danymi demograficznymi, takimi jak praca czy wykształcenie, i po prostu dać popracować algorytmowi. Po trzecie, reklamy zamiast Instagrama. Na temat tego, jak czasochłonny, energochłonny i mało opłacalny dla znacznej większości twórców jest Instagram i ogólnie całe budowanie ruchu organicznego mówiłam już wiele, wiele razy. Ale jeśli oglądasz to wideo, czy w ogóle moje wideo po raz pierwszy, to powiem jeszcze raz w skrócie. Co tydzień rozmawiam z dużą ilością osób, które nie potrafią zrozumieć, dlaczego mimo tego, iż ciągle robią rolki, stories, ich Instagram dalej nie zarabia.
Ich zasięgi są ucinane, algorytm się ciągle zmienia, a do tego wymusza na twórcach spędzanie coraz większej ilości czasu na Instagramie. Tak, niektórzy trochę zarabiają, ale wcale nie tak dużo, nieregularnie, to nie są powtarzalne zarobki, a przede wszystkim w momencie, gdy przestaną postować, to zarobki spadają do zera. Więc jeśli zaczynamy dzisiaj, to tworzenie społeczności na Instagramie przypomina taki trochę niekończący się kołowrotek, bieganie za własnym ogonem, gdzie non-stop codziennie trzeba postować ciekawe, interesujące i angażujące treści. Co więcej, każdy większy twórca na Instagramie zarabia pieniądze, uwaga, używając płatnych reklam, przynajmniej przy kampaniach sprzedażowych. Ma do pomocy ludzi, którzy piszą, montują i postują te rolki. Z drugiej strony mamy reklamy. Robimy raz, puszczamy. Tak, czasem trzeba poprawić, sprawdzić statystyki, dorzucić nowe kreacje, ale ilość pracy przy reklamach, które są w stanie sprzedawać na automacie versus ilość pracy na Instagramie, a do tego to, że reklamy sprzedają od razu, gdyż od momentu puszczenia reklamy jesteśmy od razu w stanie docierać do naszych najlepszych klientów bez stresu, że codziennie trzeba postować. Jak dla mnie plusy są niesamowite w porównaniu do tego, co trzeba robić na tym Instagramie. Wybór dla mnie jest prosty. Wolę raz na czas zrobić nową kreację reklamową i mieć kampanię na automacie, niż bawić się z codziennymi rolkami i pokazywaniem tego, co jem na obiad. A jeśli Ty masz lub chciałbyś mieć biznes online i chciałbyś ze mną porozmawiać, żebym doradziła Ci, w jakim kierunku iść, jeśli chodzi o sprzedaż infoproduktów typu e-booki czy kursy, to pod tym wideo masz link do umówienia się na bezpłatną konsultację ze mną. Kolejna rzecz, mniej produktów, większe skupienie na dopracowaniu sprzedaży. Ciągle przychodzą do mnie osoby, którym się wydaje, że stworzenie większej ilości produktów i posiadanie 5, 6, 10 e-booków lub kursów w swoim sklepie sprawi, że ich zarobki będą większe. Efektem jest całkowite rozproszenie, skakanie z jednej kampanii do drugiej i brak satysfakcjonującej sprzedaży. Znacznie lepiej skupić się na jednym produkcie i dopracować kampanię sprzedażową tego jednego produktu, a dopiero potem ewentualnie dokładać kolejne cegiełki, takie jak na przykład kolejny produkt. Skupienie, dopracowanie jednej rzeczy, a dopiero potem dokładanie drugiego, trzeciego produktu. Kolejna rzecz, skupienie się na kliencie i zbieranie opinii klientów.
I tutaj gwoli wstępu chciałam coś powiedzieć. Wbrew pozorom, skupienie się na kliencie to coś, co będzie przydatne nie tylko dla Ciebie jako twórcy, ale i dla klientów. Więc jest to taka sytuacja win-win, w której każdy wygrywa, bo klient jest zaopiekowany, klient ma wyniki. Z drugiej strony ja czuję, że to, co robię, ma sens, bo ci klienci faktycznie mają wyniki, a do tego zadowoleni klienci przyprowadzają nowych klientów. Dlatego w moim mentoringu dołożyłam ilość czasów i ekspertów, do których mają dostęp moi studenci. Bo zauważyłam, że na rynku brakuje szkoleń, takich szkoleń, gdzie jest faktyczny dostęp do mentorów i ludzie po prostu się gubią. Dostają dostęp do materiałów, z którymi często zostają sami. Dlatego w tym roku postanowiłam, że każdy, kto dołączy do mojego mentoringu, dostanie nie tylko indywidualny plan marketingowy, ale i dostęp do większej ilości mentoringu. Na efekty, jak sobie wyobrażasz, nie trzeba było długo czekać, bo sami widzicie, ile pozytywnych opinii od moich klientów mam na YouTubie, na Instagramie. Wiadomo, to po prostu przynosi rezultaty. No i oczywiście, mimo iż zawsze wiedziałam, że pozytywne opinie klientów bardzo pomagają, jeśli chodzi o sprzedaże, to jakoś trochę ten fakt zaniedbywałam i tych opinii po prostu nie zbierałam. W tym roku zaczęłam jednak bardziej zbierać te opinie i dokumentować opinie moich zadowolonych klientów, a to z kolei niesamowicie pomogło przekonać wiele osób do mojego mentoringu. Po prostu nic tak nie przekonuje osób do naszego produktu, jak imienne opinie innych osób, które już skorzystały z naszego produktu. Kolejna rzecz, inwestycja w wiedzę. Pamiętaj, nikt nie rodzi się z wiedzą biznesową. Każdy, absolutnie każdy może taką wiedzę nabyć. Mało tego, w branży online marketingu tak szybko wszystko się zmienia, że jeśli ktoś osiądzie na laurach i nie będzie update'ował swojej wiedzy, to jest takie prawdopodobieństwo, że może ten biznes po prostu stracić. Bo jeżeli nie masz najnowszej wiedzy na temat algorytmów Facebooka, na temat algorytmów Instagrama, czy też innych platform, na których działasz, to po prostu szybko możesz przestać zarabiać pieniądze. Świat online nie tylko szybko się zmienia, ale wręcz pędzi. Dlatego trzeba być na bieżąco ze zmianami. I właśnie, jak co roku zresztą, inwestycja w wiedzę, która wbrew pozorom nie przechodzi we śnie, sprawiła, że w tym roku mój biznes po prostu eksplodował. I ostatnia rzecz. Dyscyplina codziennego dnia i rutyna, regulacja snu. Może brzmi to banalnie, jako coś oczywistego. I chociaż najogólniej zawsze byłam zdrową osobą, jestem nauczycielką jogi, to jednak wyzwania codziennego życia, a także to, że od dłuższego czasu pracowałam jedynie dla siebie, to wszystko sprawiło, że ta rutyna dnia była mało rygorystyczna. Efekt? Obniżona produktywność, poczucie braku kontroli nad moim grafikiem, to, że ciągle byłam na niedoczasie.
A przecież nie od dzisiaj wiadomo, że spora część ludzi, która odnosi sukcesy, chodzi spać wcześnie, wstaje wcześnie rano, dba o zdrowie. Nie tylko dlatego, że to właśnie pomaga optymalizować swoją produktywność, ale po prostu dobra rutyna dnia i zadbanie o sen sprawiają, że po prostu jesteś w stanie więcej zrobić, jesteś mniej zmęczony i dużo łatwiej jest utrzymać grafik pod kontrolą. Wiem, że nie odkrywam tutaj Ameryki, ale to, jakie rezultaty zobaczyłam w moim codziennym życiu, właśnie dokonując tak podstawowych zmian w tak podstawowym aspekcie życia, zrobiło przeogromną różnicę. Przypominam, że jeśli Ty masz jakiś pomysł na biznes i chciałbyś to ze mną przedyskutować, to pod tym filmem masz link do omówienia rozmowy.